Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj poranna czwartkowa zmiana nadawana z miejscowości Święta Katarzyna. To jest wioska w Świętokrzyskim, pod górą Łysicą, na którą się zaraz wybieramy. Dzisiaj czwartek, a więc u mnie temat produktywności i chciałabym dziś poruszyć ten temat w aspekcie tego, że czasem warto sobie odpuścić. My codziennie wstajemy o 6, niemniej jednak mieliśmy już od dawna postanowione, że ten dzisiejszy poranek będzie luźniejszy, inny niż wszystkie i że wstaniemy dużo później. Może nie wstaliśmy super dużo później, ale rzeczywiście było bardzo leniwie rano. I takie poczucie, że no nie musimy się spieszyć, że mamy czas, jest dla nas dziwne. <laughs> Ale mówię o tym dlatego, że czasem warto jest sobie zrobić też taki odpoczynek od swojej rutyny, tak przynajmniej uważam, żeby zobaczyć, jak to się nie sprawdza. <laughs> Wszyscy już wyszli na wyprawę na tą Łysicę. My natomiast jeszcze się ogarniamy, zmywamy naczynia, znaczy się Miłosz zmywa w tym momencie naczynia po śniadaniu i czujemy jakiś taki dyskomfort, że coś jest nie tak. Myślę, że to jest dobra lekcja dla nas, żeby bardziej docenić tą naszą poranną rutynę, to, że wstajemy dużo wcześniej, wtedy zupełnie inaczej wygląda i układa się nasz dzień. Zachęcam Was do tego, żeby sobie zrobić coś tak na kontrę tego, jak postępujecie zazwyczaj, bo to jest też taka weryfikacja tego, co działa, a co nie działa i można na produktywność znacząco wpłynąć, modyfikując to w odpowiedni sposób, albo właśnie nie modyfikując w ogóle, gdyż się przekonamy, że to jak i co robimy jest takim najbardziej optymalnym rozwiązaniem. Dla nas jest to ciekawe doświadczenie i już <laughs> zrodziło pewną frustrację, dlatego wiemy, że jednak u nas sprawdzają się bardziej poranki wczesne, bo wtedy jesteśmy bardziej przygotowani do tego, by wejść w dzień bardziej produktywnie. No więc życzę Wam dzisiaj dobrego czwartku, wypoczywajcie, pracujcie, cokolwiek macie zaplanowane. No, mam nadzieję, że dotrzemy na Łysicę i pokażemy to na Instagramie. Trzymajcie się ciepło, pa!